Takes my job, takes my security away from me for a thought, for an opinion, and you talk about freedom of speech like you care about it, and you're just gonna take my, my money, my life, my food off my plate because I don't like Charlie Kirk?
Wielu z Was zapewne kojarzy ten głośny temat z morderstwem Charlie'ego Kirka w Stanach Zjednoczonych i tym, jak wiele osób po jego śmierci, po tym jak go zastrzelono, cieszyło się z tego, dając temu dość głośny wyraz w internecie. No i w gronie tym była także jedna z deweloperek Sucker Punch, a więc takiego studia, które między innymi robi Ghost of Yotei, a wcześniej Ghost of Tsushima, a także jedna z pisarek, z autorek D C Comics i jak się okazało, obie straciły pracę za swoje wpisy. No bo widzicie, pracodawcom po prostu to się nie spodobało, a nawet jeśli nie mieli jakiegoś wyraźnego zdania, to jednak racja firmy i to, żeby ona nie była narażona na jakieś ataki z powodu takich osób, no poskutkowała tym, że trzeba było się z tymi osobami pożegnać. No ale jak się okazało, to nie były jedyne osoby, które pracę straciły, bo w całych Stanach pojawił się taki ruch, który informuje pracodawców, cóż za ananasów zatrudniają. W sensie ludzi, którzy publicznie potrafią cieszyć się ze śmierci drugiego człowieka. No i kolejni pracodawcy robią dokładnie to samo, co Sucker Punch i D C Comics, a więc żegnają się z takimi ludźmi, a ci znowu nagrywają filmy w internecie i mówią: ojej, straciłem pracę, wolność słowa, jak to możliwe, za co opłacę teraz swój czynsz, co włożę do garnka. No, może warto było się zastanowić wcześniej? I tak powołują się tutaj wszyscy na wolność słowa, że jest zagrożona, że już jej nie ma, ale halo, przecież wyraziłeś swoje zdanie dość jasno i klarownie i to jest twoja wolność słowa. Mogłeś wejść do internetu, nagrać sobie TikToczka, że okej, cieszę się, że tego faceta po prostu odstrzelili. Wow, fajnie, będę tańczył cały dzień. Ale pracodawca, korzystając ze swojej wolności, miał święte prawo uznać, że nie chce z taką osobą już współpracować, że to nie licuje z wartościami jego i jego firmy. Więc wolność słowa jak najbardziej istnieje, ale jest coś też takiego jak odpowiedzialność za swoje słowa. I tego chyba wiele osób nie rozumie, myśląc, że a nagram sobie TikToczka i co tam, co tam, nie ma to żadnego wpływu na moje realne życie. Otóż ma. Na miejscu tych osób naprawdę cieszyłbym się, że stracili tylko pracę, bo była taka osoba i to całkiem niedawno, która za swoje poglądy i za to, co mówiła, dostała kulkę prosto w szyję na oczach tysięcy ludzi, swoich dzieci i swojej żony. Więc strata pracy to naprawdę w ich przypadku nie jest najgorsza rzecz, jaka mogła się zdarzyć.